Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Ze mną Paweł Masłowski, Moon Lark, po raz który na 100% artezan, 100% craft.
Po raz pierwszy, w ogóle pierwszy raz tu jestem. Nigdy jeszcze nie byłem wcześniej, <laughs> nigdy wcześniej nie byłem w browarze Artezan.
W ogóle nigdy?
Tak, nigdy, nigdy. Pierwszy raz jestem.
Po tylu latach, niesamowita sprawa. Dobra, no ale nie jest rozmowa o artezanie, tylko jest rozmowa o Moonlarku. Mówiłem to na naszym ostatnim wideo, na Warszawskim Festiwalu Piwa. Najtrudniejszy czas na start nowego browaru.
Mhm.
To, przypominam, to nie jest żaden kontrakt. Paweł ma po prostu swój browar. Więc podstawowe pytanie, od którego zaczniemy. Jak ci się wiedzie w tym trudnym czasie?
Wiesz co, no start browaru na pewno przypadł nam chyba najgorszy okres w historii kraftu.
Przypomnij jeszcze, jaki to był czas.
Wrzesień tamtego roku, czyli no już czas takiej rzeczywiście zaawansowanej inflacji.
Mhm. Tak.
Wojna trwała już tak też na poziomie dosyć zaawansowanym.
Tak. Mhm.
Gastronomia już no, zaczęła budzić się po COVID-zie, no ale na pewno było widać spowolnienie na rynku kraftowym.
Mhm.
Ale powiem Ci tak, no, start był oczywiście w trudnym okresie, ale no, staraliśmy się jak mogliśmy, żeby ten jakby przebić się przez ścianę jako nowość, jako browar nieznany. No i teraz już z tym sezonem, który nadchodzi powoli dla nas, bo to rzeczywiście cały czas jest pierwszy, tak, pierwszy raz, pierwszy sezon.
Pierwszy.
On też jakby nie wybucha, ale powoli przychodzi. No, wygląda na to, że będzie już coraz lepiej.
Ja pesymistycznie od razu zapytałem Pawła, czy już jakichś kontraktowców macie w swoim browarze, żeby ewentualnie zapełnić niedobory mocy.
Jeszcze poproszę. Jak to mam 0,3, to tak mam prześpiewać. Nie mam, bo chciałem. Właśnie nie wiem, czemu kurwa kupiłem czerwone teraz, no.
Mówisz, że nie, wszystko na razie
Dobra, wyleję pod kurwę.
Nie, nie.
macie pełne.
Nie mamy kontraktowców, staramy się jakby wszystkie pełne moce obsłużyć
Coś mi się, widzisz, po pijaku już pomyliło.
Mhm.
naszymi piwami. Jak widać, jak ktoś śledzi premiery, no to widzi, że tych kooperacji jest dużo.
A tutaj wymyślił, to już będę czarny.
Nam też zależy na tym, żeby wymieniać doświadczenia, poznawać cały czas sprzęt, no bo to nie wiem, no, mamy uwarzonych dopiero około 70 warek, także to też jest dosyć sprzęt, można powiedzieć, że prawie że nowy.
Mhm.
No także zbieramy doświadczenia, eksperymentujemy, zapraszamy kolegów, koleżanki z branży. No i powoli, powoli rzeczywiście widać, że to idzie w lepszym kierunku.
Pawle, jakie pierwsze zaskoczenia po tym Niecałym roku działalności, co cię zdziwiło jako już niezależny browar funkcjonujący na rynku? Bo na pewno muszą być takie spostrzeżenia.
Wiesz co, to nie jest tak, żebym był zszokowany czymś.
Mhm.
Z większością tych zjawisk spotkałem się wcześniej. No to, co nas jakby najbardziej zaczęło szokować przy starcie w lipiec, sierpień, wrzesień, no to te podwyżki cen. No to rzeczywiście to było coś, z czym wcześniej się nie spotykaliśmy. No i musieliśmy się dużo natrudzić, żeby utrzymać jakby nasz cennik, nie podnosić cen. No to był problem, ale tak jak mówię, no wszystko wycenione było tak, według starych cenników.
Czyli wszystko wycenione było jeszcze według starego. <laughs> Mhm.
No i kiedy przyszedł ten okres, można go nazwać grzewczym, i nagle ceny gazu, ceny energii elektrycznej skoczyły do góry, no to ceny wszystkich surowców piwowarskich podskoczyły.
Mhm. Jasne.
No i to było coś, z czym się nie spotkaliśmy na taką skalę na pewno.
Mhm.
No ale mam nadzieję, że to już ten proces trochę zahamuje i nie będziemy musieli z tym walczyć.
Czyli faktycznie no, odbieram tutaj Pawła jako profesjonalistę. Jedynym zaskoczeniem są kwestie zewnętrzne, wzrost cen. W kwestii branży piwnej nic się nie zaskoczyło, że jakieś zmieniają się trendy.
Wiesz co, trendy są zauważalne dwa, ale nie są one jakby lawinowe, tylko bardziej powolne. Na pewno powrót klasyki i też to widzimy po naszej sprzedaży.
Mhm.
Bardzo dużo pilsów.
Bo jest taniej.
No jest taniej, ale no jest też na to klient. No, więc widać, że ludzie troszeczkę bardziej ostrożnie wydają te pieniądze i czasami różnica nawet 2-3 złotych jest zauważalna.
Mhm. No bo nikt nie kupuje jednego piwa przecież.
Tak, tak, to prawda, to prawda.
<laughs> Tylko się kupuje, więc to jest różnica.
Także no, tych pilsów robimy teraz dosyć dużo. Zaczynaliśmy z propagacją drożdży lagerowych w styczniu, a nie liczyłem dokładnie, ale spokojnie powyżej 10 zbiorników pilsów już uwarzyliśmy.
Słuchajcie, tutaj jest dzisiaj w Artezanie 8 pozycji z Moon Larka. Widzę dwa pilsy.
Dwa pilsy i trzy...
Czy jakiś lager jest ewentualnie jakiś inny?
Nie, dwa pilsy i jednego pszeniczniaka, czyli na 8 kranów 3 to są, można powiedzieć, takie bardziej klasyczne.
Nie, mamy dwa lagery, dwa pilsy. No ale tak, no to klasyki, tak, i dwa lagery. Czyli można powiedzieć, że to, co już było wieszczone od 2 lat, czyli ludzie chcą klasyki.
No. I powolny trend odchodzenia od Double IPA i IPA na rzecz Session IPA, Micro IPA i Pale Ale.
Mhm. No to jest zupełnie, przepraszam, że od razu Bartka złapię, bo Bartek tutaj pełni honorową rolę w tym momencie.
Ja tylko chwilowo, ja tylko chwilowo.
<laughs> Bo Bartku, rozmawialiśmy Całkiem ciekawa rozmowa w ogóle o odmianach chmielu w Stanach. I nie tylko w Stanach, tylko to, co robi Pinta, jeżeli chodzi o nowe rodzaje chmielu. Ale doszło właśnie do tej kwestii, jak Ameryka odnajduje IPA i czy oni znajdują uznanie dla takich lekkich piw. Okazuje się, że niekoniecznie.
Nie, nie, w Stanach tego nie ma, w Stanach raczej double IPA, IPA, raczej około 6%. Natomiast, co ciekawe, w UK no nie znajdziesz raczej czegokolwiek powyżej 6.
Mhm.
Tam królują pale ale, mikro chyba nie do końca, ale pale ale są naprawdę wszędzie i pale ale to dla nich jest gdzieś między 3,5 a 4%. Więc tam z kolei jest fala tych lekkich piw.
Czy...
Może to tak raczej objęło Europę bardziej niż świat.
Mhm.
Nie?
Czyli mamy tutaj potwierdzenie z pierwszej ręki, że Stany, no w tym momencie mi się to nie podoba, że mamy fantastyczne chmiele, które są używane jednak w wysokoprocentowych piwach.
Wiesz, no tych chmieli możesz więcej upchać. Im więcej procent, im większy balling, tym więcej upchasz tych chmieli, nie?
Mhm, mhm. Ale z drugiej strony, jak robisz te chmiele na czystym lagerze, tam wyjdzie, prawda, ich charakter.
Więc. No, to prawda, to prawda, to prawda.
Tylko że w Stanach pewnie nie ma takiego zapotrzebowania na lagery, prawda?
No, u nich trochę jak u nas, ten rok lagera nadchodzi, nadchodzi, nadchodzi i nie może nadejść, nie?
<laughs> No dobrze, no ale dzięki, Bartek, <laughs> za wstawkę. Wracamy z Pawłem. Czyli u nas, no właśnie, czy to jest pytanie, czy chodzi o chmiele? Nie chodzi o chmiele, chodzi o cenę.
Tak mi się wydaje, że chodzi o cenę.
Mhm.
W UK też chodzi o cenę.
Okej. Dobra. O pilsach sobie za chwilę porozmawiamy, natomiast temat też ważny, który trzeba poruszyć w kontekście Moon Larka. No cała wasza koncepcja hard seltzerów. Miałeś niesamowity wykład na sympozjum piwowarów zawodowych, już chciałem powiedzieć domowych, zawodowych w Krakowie. Bardzo dobry, dobry wykład. I powiedz mi, jak to wygląda w waszym wykonaniu obecnie? Spodziewałeś się takiej sytuacji, w której teraz jesteście? Jak to wygląda?
Wiesz co, na początku planując to wszystko nie spodziewaliśmy się tego.
Mhm.
Zaniechaliśmy teraz robienia hard seltzerów kosztem pilsów, których robimy rzeczywiście coraz więcej. No bo tak jak wspominałem, no prawie 30% browaru teraz to są piwa dolnej fermentacji.
Podoba mi się to. Mhm. Mhm. Mhm.
I dwa, cały czas, my już to planujemy na jesień i mam nadzieję, że to się uda zrealizować. No my te hard seltzery chcemy, od początku chcieliśmy robić w formule win, a nie piwa.
Piwa. Mhm.
No cały czas jeszcze te kwestie formalne są procedowane, plus teraz jest sezon piwny, więc na pewno będziemy robili piwa, ale myślę, że jak będzie już kolejna rozmowa na Warszawskim Festiwalu Piwa, no to wtedy już będziemy mogli podać konkrety i powiedzieć coś więcej o tym.
Jednakże widać to ewidentnie po sprzedaży, przede wszystkim beczek, że jest to temat letni, a nie jesienno-zimowy.
Znaczy, uważałeś, że będzie inaczej?
Tak.
<laughs> No to...
Nie, nie, nie uważałem, ale pierwsze hard seltzery wypuściliśmy we wrześniu.
Mhm.
No i to nie był najlepszy czas na robienie czegoś takiego, no ale wiadomo, chciało się zaprezentować coś nowego, coś świeżego.
Mhm.
Widać ewidentnie, że jest to temat wczesnoletni i letni, wakacyjny.
No dobrze, no skoro pilsy przejmują hard seltzera, to dla mnie tylko miód to jest złe słowo, ale goryczka na serce na pewno. Nie piłem trójeczki, czyli czeskiego pilsa 14 Balling, czyli u Czechów byłby to już no, mocna rzecz, mocny pils.
Premium Pils.
Natomiast popijam jedynkę, New Zealand Pilsner. No, ja zawsze byłem zwolennikiem tuningowania Pilsnera. Właśnie tak jak przed chwilą z Bartkiem mówiłem, dlaczego nie pchać tych nowofalowych chmieli do czystego profilowo piwa, gdzie można ten charakter chmielu uzyskać. Jak ty jesteś nastawiony do tej jedynki? Zobaczmy dokładnie 12 Plato, 5,2, czyli charakterystyczne, klasyczne parametry. Chmiele Nektaron, czyli hit ostatnich miesięcy.
Tak. I na goryczkę Amora Preta Polska, której tutaj już nie wyszczególniłem.
O, no proszę. Mhm.
I słowo stuningowany to jest dobre określenie tego piwa. Rzeczywiście pod każdym względem było ono trochę stuningowane. To jest kooperacja z browarem Monsters.
Pozdrawiamy Janka.
I tak, Janek lubi poeksperymentować. Zmętnione i troszeczkę bardziej cieliste ze względu na dodatek żyta do zasypu.
O, ile procent?
Janek 15. Mniej niż da...
No to sporo.
I tak mniej niż daje Janek. Janek lubi jeszcze bardziej cieliste pilsy, także tutaj znaleźliśmy się pośrodku drogi. Na goryczkę polska Amora Preta, na Whirlpool polska Amora Preta, czyli jest taki niuans jeżynowy, plus ta goryczka, no powinna być na takim średnim poziomie, bo ta Amora Preta jest dosyć goryczkowym chmielem.
Mhm.
No i na zimno ten, tak jak powiedziałeś, hit ostatniego roku, czyli nowozelandzki nektaron z nutami białych owoców, troszkę cytrusowych, nektarynki.
Mhm.
Ja tam też wyczuwam zioła. No i drożdże, fermentacja drożdżami niemieckimi, naszym szczepem przeznaczonym do chmielowych lagerów.
Fantastyczna rzecz, natomiast dla wszystkich oldschoolowców pilsowych no, niedopuszczalna, prawda? Bo duże zmętnienie, duża treściwość, dużo się dzieje w aromacie, ale ja mówię, to jest nowofalowy pils. To jest nowofalowy pils i to jest cudna sprawa, naprawdę.
Tak, to jest...
Tutaj się wiele dzieje.
No tu jest porównanie do klasyki, bo ja mam czeskiego pilsa, więc tak to mniej więcej wygląda.
Tego tą czternasteczkę.
Tak.
Mhm.
Jak z dostępnością tego piwa, bo uważam, że no, każdy powinien to spróbować.
I puszka, i beczki, wszystko już wyjechało w Polskę w dniu wczorajszym, także dzisiaj trafiło do hurtowni, po weekendzie powinno trafić do wszystkich sklepów.
Puszeczka? Mhm.
Premiera tutaj na festiwalu.
Słuchajcie, nie chcę być tak bezczelny i wylewać tego piwa, bo jest świetne, ale musimy porozmawiać o microIPie. No i chyba nie będziecie mieli nic przeciwko, jak Bartek naleje w plastik i to będzie jego rzecz kompromitująca w całym wszechświecie.
Dwójeczkę, tak?
<laughs> Jak Bartek nalewa w plastik, tak jest.
Dwójeczkę? Pięknie się naleje.
Nie, no spokojnie.
Ile chcesz?
Tak na smak, tak na smak. Dziękuję bardzo.
Nie mam pojęcia o tym piwie nic, więc...
<laughs> No mieliśmy dyskusję z Pawłem odnośnie microIPy na ostatnim WFP. To chyba nie była premiera tego piwa, czy była premiera?
Na WFP?
Warszawski Festiwal Piwa.
To chyba była premiera.
Była premiera i microIPA było powyżej 4%.
Tak.
Po prostu krew mnie zalała. Krew mnie zalała i dokonaliśmy jakiejś tam wymiany zdań. <laughs> Paweł mówi, wyciągnąłem wnioski. No i przedstawiasz wersję 2 Micro IPA.
Jest to ciuteńkę inne podejście.
Mhm.
Tak jak wspominałem, no, nam zależy na jakościowej fermentacji, także my nie, ze względu na to, żeby zachować widełki alkoholowe, nie przerywamy tej fermentacji. Nie kłamiemy klienta, tyle ile piwo ma procent alkoholu, tyle jest podane na etykiecie. Także wtedy musieliśmy podać te powyżej 4%.
4,2 chyba było.
Coś koło tego. Było powyżej 4%, ale no stwierdziliśmy, że no i,
Mhm. A Plato było 10?
tak, 10.
Mhm, okej.
Ale teraz podeszliśmy troszeczkę inaczej do tej sprawy. Zmieniliśmy zasyp, zmieniliśmy profil zacierania, no i udało się te 3,9, 4% alkoholu uzyskać tak, żeby było w widełkach.
Rewelacyjnie wytrawne, rewelacyjnie chmielowe. Ja powiedziałem wytrawne, Paweł jakoś, nie wiem, sobie w głowie to zmienił, że wodniste. Nie, no walczmy z tym terminem, że wytrawne równa się wodniste. Nie. Wytrawne, czyli pozbawione słodyczy, goryczka, pełnia, znaczy mówimy tutaj tak naprawdę też za chwilę do tego dojdziemy, że to nie jest taka prawdziwa micro IPA, tylko desitka. Po prostu desitka. Tylko oczywiście nowofalowa. Na górnej fermentacji i na chmielach nowofalowych.
Nie wiem, tu się nie zgodzę ze stwierdzeniem.
Okej, no po to jesteśmy!
Tu się nie...
Warto rozmawiać! <laughs>
Nie zgodzę się ze stwierdzeniem, że Micro IPA 10 Plato to jest czeska desitka.
No.
No tu jest inny...
Nie, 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 nie.
No.
Desitka powiedziałem tak jako dziesiątka. Nie, nie czeska, nie. Nie czeska, nie.
Że szukałeś określenia jako półpełne piwo, coś w tym stylu, tak? Że krągłe.
Nie, chodzi o to, że dziesiątka jest też robione były. Artezan, jesteśmy w Artezanie, pamiętam jak Artezan jeszcze był małym browarem w Natolinie. Puszczał Summer Ale jako dziesiąteczki.
Mhm.
Cała seria letnich piw, dziesiątek. Wszystko ale to były. Więc dlatego też mówię o tym, że dziesiątka nie musi być dziesiątką czeską lagerem, tylko po prostu dziesiątką.
Mhm. Nie, aha, dobra.
Natomiast no, Micro IPA jest tym stylem, gdzie ta goryczka musi dać. To nie jest summer ale. Ta goryczka musi budować to piwo.
To prawda, no tak jak mówisz, no 10 Plato to 10 Plato to nie jest dużo i na pewno, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, goryczka buduje złożoność trunku.
Wtedy lepiej patrzę, bo ja słabo widzę.
Mhm.
Czyli to jest kolejna warstwa smakowa, kolejny aspekt,
O Jezu,
Mhm.
który oprócz słodowości, chmielowości, aromatu, smaku, co wprowadza coś ciekawego do piwa i aż chce się sięgnąć po kolejny łyk, no bo
3 razy 4.
No, oczywiście.
tam coś się wtedy dzieje. No dlatego przy tych micro IPA warto zadbać, żeby ta goryczka była bardziej zaznaczona, no bo coś się wtedy dzieje.
Jakie chmiele mamy, bo to jest druga wersja, czyli patrzymy tutaj na Galaxy Vic Secret.
Australijskie. Australian.
Przypomnijmy, na czym była pierwsza wersja.
Na Simcoe, Simcoe Cryo i Mozaiku, albo Citrze. Ale na pewno był Simcoe, budowało cały profil.
Z której wersji jesteś bardziej zadowolony?
Wiesz co, to są dwa różne piwa. Na pewno.
Mhm.
Tam to było jęczmienne, to jest jęczmienno-pszeniczne, tam były chmiele amerykańskie, to są chmiele australijskie. Staramy się, żeby te piwa były od siebie trochę różne, żeby to nie było powielanie tego samego i zmienianie etykiety, żeby klient, wiesz, był skuszony etykietą, ale dostawał to samo.
Mhm.
Nie, to chcemy, żeby te piwa były pod każdym względem różne.
Też wyjaśnijmy kwestię, dlaczego 10 Ballinga. Paweł, powiedziałeś, po prostu tak masz to zgłoszone do urzędu, nie?
Tak.
Że no nie jesteśmy w stanie zrobić tej niższej micro IPy. Mhm.
Jesteśmy, ale ze względów formalnych lepiej nie komplikować sobie życia.
Mhm. Okej. Słuchajcie, naprawdę sięgajcie po te piwa, które naprawdę, znaczy nie próbowałem jeszcze innych, <laughs> taka jest kwestia, ale jedynka pilsik na Nektaronie i dwójeczka Micro IPA na Galaxy Big Secrecie to są cuda. Coś rekomendujesz z dalszych rzeczy? Podejrzewam, że może być ciężko już w kwestii woltażu.
Niekoniecznie, bardzo, bardzo polecam.
No.
Tu mamy dwie świeżynki, to jest rozlewane w dniu dzisiejszym. Druga warka naszej pszenicy.
Mhm.
Tu mamy drugą warkę, ale tylko i wyłącznie na rynek fiński.
naszego czeskiego pilsa.
I stąd te 14 Ballinga.
Tak, no tam ten klient lubi mocniejsze piwa, ale 13 beczek zostało rozlane na Polskę, dwie trafiły tutaj na festiwal, także spokojnie można spróbować.
Mhm.
Jesteśmy z tego piwa bardzo zadowoleni. Z nowych rzeczy mamy Session West Coast IPA, to jest chyba 3-tygodniowe piwo. No i klasyki, czyli Pale.
No i też sobie porozmawialiśmy na temat kwestii, ja to z Pawłem uwielbiam takie kwestie formalne, akademickie przerabiać. Poruszmy ten temat. Session powinno mieć poniżej 5%. Dlaczego jest 5,7?
Ze względu na drożdże,
Mhm.
tutaj w tym piwie mamy po raz pierwszy u nas w browarze propagowane i użyte drożdże stricte do West Coastów.
Mhm.
No i one dużo głębiej odfermentowują. Także użyliśmy tradycyjnie Plato do naszych Session IPA, czyli 14, ale że zmieniliśmy drożdże, no to one odfermentowały trochę głębiej.
Ale to jest kolejny dowód potwierdzający, że Moon Lark nie ściemnia.
Nie, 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 nie ściemnia, nie ściemnia.
<laughs> Po prostu jak im wyjdzie, tak piszą. <laughs>
Tak. Wolimy być wrogiem krytyki niż okłamywać konsumentów.
No dokładnie, no i nie, no myślę, że konstruktywnej dyskusji.
Tak.
Dobrze, co jeszcze mamy?
No i nasze, jakby można powiedzieć, klasyki, czyli Pale Ale, West Coast i Hard Seltzer na letnią pogodę.
Mhm. Okej, pozdrawiamy wszystkich, którzy tutaj dzisiaj właśnie w Artezanie są i przyszli po Moon Larka, zdróweczko. Natomiast ostatnie pytanie, jak widzisz perspektywę dla Moon Larka w tych najbliższych miesiącach?
Wiesz co? No, w tym momencie jest to powolny rozwój i tak mi się wydaje, że będzie przez te tak, przez te kolejne miesiące tak to wyglądało, aż ta sytuacja ekonomiczno-polityczna się ustabilizuje.
Organiczny, jak to się mówi. <laughs> Mhm.
Także my robimy swoje.
Pilsa? Może być. To trójeczka.
Klienci są
Mały, duży?
Mhm.
zadowoleni, piwo się sprzedaje,
Mały.
Czyli wszystko idzie ku dobremu.
także idzie ku dobremu.
I to chciałem usłyszeć po tym czasie, kiedy rozmawiałem ostatnio z Pawłem.
Także
Mimo startu w tak ciężkim okresie okazuje się, że dobre piwo z dobrego browaru, gdzie człowiek, który to robi, jest w branży od wielu lat, po prostu robi robotę, no i tyle. No i wy wiecie, że jest dobrze i o to chodzi. Także o to chodziło.
dziękuję.
Dzięki wielkie, Paweł, i dzięki wielkie za gościnny występ Bartka.
Ja już się przenoszę.
Tak, bo...
Prosto na Funky Fest, ale w innym browarze.
<laughs> A, pozdrawiamy Funky Fest. Może jutro, może jutro. Na razie, hej. <laughs>